Siemano, z tej strony Amek. Witam was w kolejnym odcinku, gdzie będę robić test Nissana Sylvii. Zapraszam was do oglądania. Na tym teście sprawdzimy sobie, jak się auto sprawuje, jakie ma hitboxy oraz jak się nim różne rzeczy robi. Hehe. Ogólnie Nissan Silvia tak wygląda. Ktoś nie wiedział, ja mam zupgrade'owaną wersję specjalnie. Chciałem poczekać chwilę z tym testem, żeby zrobić zupgrade'owaną wersję. I ona tak się prezentuje. Jeśli by ktoś chciał kolorki na ten samochód, to pisać w komentarzu. A my sobie najpierw sprawdzimy, jakie Nissan Silvia ma hitboxy. Nie bądź paruwa, wbij na mego i Vesha Discorda. Może z nami popisać na generalnym, może zobaczyć memki, które wysyłamy. Niezła dawka memów. Możesz wysłać swojego klipka, gdzie będzie Vesh albo ja je oceniać na własnym streamie. Będziemy dali tam różne propsy itp. Możesz zobaczyć moje ustawienia lub Vesha, a jak będziesz chciał, to nawet możesz z nami pogadać. Wbijaj mordo, zapraszam. Nissan Silvia jest hybrydą. Właśnie wam się teraz aktualnie wyświetla screen na ekranie, w jakiej grupie się znajduje. Jest to hybryda, czyli moim zdaniem w sumie najlepszy wybór, bo jakby to był Dominus, to nawet bym tego już nigdy nie wziął, jak bym zagrał test. A jak w sumie będzie mi się nudzić, nie będę tryhardować na rankedach czy coś, to co najwyżej mogę wziąć takiego ładnego samochodzika. Jeszcze zapomniałem pokazać wam, jak mniej więcej hitbox działa na piłce. W sensie, gdzie wchodzi najwięcej, a gdzie wchodzi najmniej. I jak widzicie, na piłce mało wchodzi i to dlatego, że z przodu jest bardzo dobrze wzorowany hitbox. Może nie jest perfekcyjnie, ale może być, że jest mega dobrze. Tak się właśnie prezentuje. O, troszeczkę źle stanąłem. O, teraz dobrze stoję. O, nie. Troszeczkę się przekrzywiłem. O, dobra, powinno być git. O, teraz. Teraz jest git. Tak mniej więcej wygląda hitbox z przodu, a teraz o. Uhuhu. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Uff. No to tutaj to już trochę przesadzili. Ale uważam, że i tak przód jest ważniejszy, więc lepiej, że przód jest tak niż tył. Możecie napisać w komentarzach, jak wam się samochód podoba, ja was zapraszam na oglądanie. Mam pierwszą gierkę, grałem na jakiegoś ziutka z C1 Div 3 na mansach, znaczy na dwójkach, co ja gadam.
O, chłopak się walił. Zagramy sobie najpierw onesy, później sobie zagramy tusy. Ja sobie chwilę pojeździłem na freeplayu i mega fajnie się tym robi fliki, ale nic dziwnego, bo w sumie to jest hybryda. Spróbujemy coś pofreestylować. Jakiś pit? Nie. No. Co on zrobi? Zostawi na piłkę, ja sobie to na ścianę wezmę. Reset. Reset. Pyk. Ojej. Close. A, gdzie on jest w ogóle? On jest tutaj, no dobra.
O kurwa!
Ah! Super. Mogę to lepiej zrobić. <laughs> Mogę mu w ogóle zostawić już tę piłkę. Mogę mu, nie wiem, podać. A jeszcze typek co wygrywa ze mną kick-offa. Tak być nie może. Dobra, dajcie mi jakiegoś airdraga. O. Ja się coś wylewał mi się. Dobra, zabierzemy mu tą setkę, bo on nam poda tutaj. Tak. Teraz resecik. O, i przebita piłeczka. Dobra. Jeśli sobie wezmę do drugiego cornera, to... Czego mi na demo? No raz jak mnie zdenerwuje, to zacznę tryhardować i nie będzie dla niego już tak miło. Ziutecki. Daj mi to. Co on zrobi? O, on zawali backflipa. Dzięki, Ziutek. Możesz mnie nie challenge'ować, Ziutecki. Challenge'ujesz mnie w każdej możliwej sytuacji. Ojej. No, dzięki. O, ten co próbował mnie bumpnąć. Dobra. W takim razie się nie tak będziemy bawić. Pyk. O, nie mam. Jak mi teraz zabierze piłkę, jak będę jechać na drugą stronę. O, to za śmietnik. Tak nie wolno robić. Dobra, dajcie mi strzelę mu opena. Już mnie zdenerwowało trochę. W ogóle nie wiem, czy słyszeliście, jaki fajny dźwięk ma odpalania ten samochód. Dobra. Weźmiemy sobie na drugą stronę. No. Tak. Reset. Podprowadzimy sobie i musty. Uj, uj, uj. Ale mi prawie siadło.
Się wybombiłem. Dobra, trzeba mu napstrykać tych brameczek, bo mnie denerwuje. I nie mógł sobie trochę czasami odjechać. Musi cały czas tego. Dobra. Pyk. Się mu nastrzela, to mu trochę mental się nie może, będzie mniej challenge'ować. Być nie może. O. No dobra, to my sobie w takim razie weźmiemy teraz tą piłeczkę, pyk. Pyk na backboarda i double tapik. O kurde. Zrobiłem tego dubla. Chodź tu na demo. Się tam będziemy cackać z tobą. O nie, już go widzę, jak to jedzie. Nie mogę. Musi, no musi, bo się udusi, no. Fake. Bitniemy go sobie. O. XD. Ciekawe to było. Dobra, damy, spróbujemy do lewej strony. A, on sobie delay chyba robił. A po prostu kafa nie potrafi zrobić. Nie zrespi po lewej, co nie? A, no jasne. <laughs> Ale mnie zbitował Ziuteski. Nie potrafił pena strzelić. Niezły zawodnik. Dobra, daj mi. Ej, draga. Ej. Pyk. O. Pyk. I bumpik. Jednak bez bumpika. On co trafi w ogóle? Trafi. Chłopco ma w ogóle z motylkami, na dachu jeździ. No chłop mi delaya próbował załadować. No jeszcze mu nawet załadowałem ramkę. No to tak się prezentują ziutki. Mamy bota w teamie. Super. Mocny zawodnik w takim razie. On mi załaduje reseta, ale tego nie trafi. Pyk, fake. O, challenge'ował mnie.
Dobra. Pyk. To się do góry zbije. Na backboarda i do double tapa bym miał boosta. Ty bocie, ale ty tak nie fejkuj sobie. No tego chyba nie trafię, no. No co mnie jeździsz na demo? To jest casual ziutek. Się ziutki zdenerwowały. No kurde. Dobra, bierz mnie to. Co weźmie? Wziął to. Strzeli to? Nie, nie strzeli tego. Tego nie weźmie. O, teammate strzelił. Podanie taktyczne do mnie. Dobra, się dobrze zbije. Nie, to się źle zbije jednak. Teammate da radę to wziąć? Takie problemy, ale... Bumpniemy go. Się wywalił. Nie, nie wywalił się, ciekawe. O. Sin. XD. Imagine. Coś w ogóle niebieskiego mam na podwoziu. Więc... Na podwoziu? Podwoziu? O, dostałem za plecy, bo się źle ustawiłem. Czekajcie. Aha. Nie wiem, co to może być tak w sumie. Dobra, się wrócimy. O. Nie da rady tego wziąć. Dobra, jest git. Zobaczymy, co tylko teammate zrobi. Pa, jakiego flika zabombił. O. Dzięki. A to się nie da rady tego wziąć. Dobra. O kurde.
Bumpik. Jednak bez bumpika. Bo mi się skończył, szkoda. Był taki soczysty bumpcior. Zamiesz go? Joe mama. Co w ogóle challenge'ował mnie ze ściany? <laughs> Mocny ziutek. O, dajcie mi sobie wezmę tą setę. On mi pewnie poda. No i tak. Ojej, oj. Ej, nie wiedziałem, czy on to będzie brać, czy nie będzie tego brać. Tak stoi, się patrzy, przygląda. Słyszałem go, że już leci. O. Ale directa zasadził. Teraz pewnie będę water save spamić. Dobra. Jakiegoś laga dostałem takiego i mnie tepło do góry. Ten, co tam się freestyle bawi. Pyk, to się to mi da zbije. O, nie dam rady. Przebić. On mi zabierze to, jednak mi nie zabrał tej sesji, to git. Dobra. Ej, resta mnie złapało. Dobra. Ci, co się sami przebitowali. Cię nadgrać nie trzeba. Oni się sami będą bitować. Bierę to. O. A on mi to zabierze, tego seta. Tego seta. No on mi zabierze tego seta. Mhm. On się nie skupciał. O. Dawaj, jedzie ziutek. Ziutecki. No i zabierze tą setę. Nawet podjeżdżam. Cofnę, bo mi pewnie podadzą. On to weźmie. O. Dobra. Chilluj bajera, ziutek. A, chciałbyś mnie demnąć. Not today.
No już mi leci tutaj. Ejej. Dobra, ziutek to dobił. No tak, auto mega grywalne imo. Jak na hybrydę mi się mega dobrze tym gra. Mega dobrze mi się tym strasznie lata. Jako hybryda myślałem, że będzie to taki ciężki samochód i jakoś tak będzie się inaczej tym grać, jakoś tak, chyba, nie wiem. No dziwnie się po prostu będzie grać, ale tak naprawdę jak na przykład tak dziwnie jak, nie wiem, Nissanem, bo Nissan taki wydaje się strasznie ciężki, a tak naprawdę to się w sumie kit grało. Ja się polecam grać, jak ktoś lubi hybrydy. Ładnie wygląda. Osobiście nie będę tym grać cały czas rankedów, jak będę chciał sobie, nie wiem, pochillować czy coś, to będę sobie tym grać. Ale auto jest grywalne, miłe i ładne. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film się wam spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę i wbić na Discorda w komentarzach. A ja was żegnam i widzimy się w następnych filmach. Dobra.